Dobry wieczór Państwu. Również bardzo serdecznie witam. Szanowni Państwo, już za moment koncert galowy. Ja o kolendach, o historii mógłbym mówić długo, o Wacławie z Gielniowa, renesansowym twórcy, który uważany za jednego z pierwszych twórców kolęd po polsku, czy o księdzu Mioduszewskim, znanym śpiewniku, ale nie, nie, nie o historii, może tylko o tej najnowszej. dwadzieścia jeden lat temu powstał przegląd grup kolędniczych Pastorałka, a dzisiaj jest finał kolejnego, właściwie dwudziestego pierwszego przeglądu. Przegląd ma się bardzo dobrze. Wielu wykonawców, blisko trzysta osób przez dwa dni w Ligocie Polskiej, w Poniatowicach, na naszej scenie w siedzibie GOK Oleśnica, a dzisiaj wielki finał. trzynaście prezentacji artystycznych na scenie. Bardzo duży przekrój różnego rodzaju twórczości, twórczości własnej, opracowywanej, od duetów po bardzo liczne chóry, przez spektakle teatralne, pantomimiczne. Myślę, że naprawdę każdy z Państwa znajdzie dzisiaj to, co najbardziej lubi. Koncert został tak uszyty, żeby była jak największa przekrojowość wszystkich prezentacji zgłoszonych w tym roku. Po tych prezentacjach dwóch duetów, teraz zespół wokalny. Zapraszam tutaj do nas bardzo serdecznie na scenę. Zespół Magness Gimnazjum Gminy Oleśnica imienia Szarych Szeregów w Oleśnicy. Zapraszam. Zespół Magness, którego opiekunami i instruktorami są pani Agnieszka Grondowa oraz pani Magdalena Stojko. Wykona utwór Oj maluśki, a tekst pochodzi z osiemnastego wieku, z rękopisów klasztoru Franciszkanek z Krakowa. Przed Państwem zespół Magness. Wielkie brawa.
Maluśki, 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 kiedy ręka lwicka, albo lityk jakoby, jakoby, kawałeczek smycka. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Czy nie lepiej Tobie by, tobie by siedzieć było w niebie, wszak twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Tak ci zawsze służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leżysz som jeden, som jeden, jako palec koły. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Tam se w niebie pijąłeś, pijąłeś słodkie małmazyje, tuż się twoja gębusia, gębusia łez gorzkich napije. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Albo się więc, mój panie, mój panie, wróć do swej krainy, albo pozwól się zanieść, się zanieść do mej chałupiny. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj.
Wielkie brawa, zespół Magness, Gimnazjum Gminy Oleśnica, Gmina Szarych Szeregów.
Gdzie śpiew słychać, tam dobre serca mają, albowiem ludzie źli ci nigdy nie śpiewają. dwudziesty pierwszy Międzygminny Przegląd Grup Kolędniczych Pastorałka Ligota Polska, osiemnastego dwudziestego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Rada Artystyczna dwudziestego pierwszego Międzynarodowego Międzygminnego, ale poszłam daleko.
W planach, w planach, ale...
Myślę, że w przyszłym roku to jeszcze nie, ale jak znam panią Dorotę, to za dwa lata spoko.
Międzygminnego Przeglądu Grup Kolędniczych Pastorałka w składzie Maria Byzia, artysta, muzyk, zawodowa wokalistka, animator kultury, pani Jarosława Prus, zawodowa wokalistka, muzyk, pedagog, animator kultury, pan Andrzej Kozłowski, aktor, mim, pedagog, animator kultury. Po przesłuchaniu dwudziestu dziewięciu wykonawców, trzynastu dziecięcych i młodzieżowych, szesnastu dorosłych z dwóch województw, dolnośląskiego i wielkopolskiego i sześciu gmin Wrocław, Oława, Międzybórz, Bierutów, Sośnie i gmina Oleśnica, postanowiła przyznać tytuł laureata następującym zespołom i wykonawcom. Zespół Magness z Gimnazjum Gminy Oleśnica imienia Szarych Szeregów Oleśnicy. Oktawa z Międzyborza. Niech trwają oklaski. Melodia Sióstr Nowoszyc.
Kochani, zespół Magness z Gimnazjum Gminy Oleśnica imieniem Szarych Szeregów Oleśnicy. Nagrody będzie wręczać Rada Artystyczna. Pani Moniko.
Nie jest łatwo się przedrzeć.
Pomachajcie, pomachajcie pani.
Pastorałka. Z roku na rok jest to coraz wyższy poziom. Z racji tego widać to dzisiaj na załączonym obrazku, że, że już występujemy w pięknej hali Mokisu i tutaj jeszcze raz podziękowania dla pana burmistrza i dla pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury. Co będzie za rok, pytali mnie ludzie, być może Opera Wrocławska, no nie wiem, jak dalej będziemy tak szli w tym tempie, to na pewno.
Kochani, i tradycyjnie na zakończenie finałowa kolęda.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora.